Witajcie w pierwszym odcinku serii... Kurwa, jak się nazywa? Witajcie w pierwszym odcinku serii omówienia trików. To będzie taki prolog do dłuższej serii z poradników dotyczących wszystkich trików. Pierwszym trikiem, który sobie omówię, będzie tak zwany turn vault, czyli dla osób, które nie znają zbytnio angielskiego, odwrócony schron. Polega on na wykorzystaniu zwykłego schronu, tylko że w wersji zobaczycie sami. No, o, może zaprezentuję. To jest pierwszy trik, który chcę wam pokazać. Polega, warto go użyć w takich sytuacjach, kiedy, nie wiem, uciekamy przed psiarnią i mamy jakąś barierkę na dachu, a po drugiej stronie jest takie ładne przejście. Wtedy używamy tego zacnego triku, który polega głównie na tym, żeby swoje ciało przerzucić i wylądować skutecznie na tej pięknej podstawie. Teraz pokrótce go omówię. Warto go zacząć od takiej pozycji, uczenia się takiej pozycji, znaleźć sobie jakiś fajny, ładny trawnik z marihuaną. Czego stoimy jak do zwykłego schronu i najlepiej jedna ręka, żeby pod chwytem, pod barierką, a druga nad chwytem. Wtedy możemy bardzo fajnie to zrobić. Drugim trikiem, który wam chcę zaprezentować, będzie tak zwany speed vault, czyli szybki schron, który jest wykorzystywany głównie w biegach, kiedy nie możemy korzystać z monkeya, ponieważ mamy na przykład coś i nie chce nam się robić monkeya. Możemy wykorzystać w biegu właśnie speed vaulta w taki oto sposób. Polega on na tym, tutaj również przyda nam się jakaś fajna, ładna trawka z marihuaną. Do przeszkody dajemy swoją jedną rękę, nie kolegi, tylko swoją. No i po prostu przerzucamy swoje ciało wraz z nogami. Ciało idzie za nogami i tak stoimy się po drugiej stronie przeszkody. Drugim trikiem, który wam pokazać, będzie tak zwany Thief Vault, czyli złodziejski bunkier. Polega on praktycznie na tym samym co Speed Vault, tyle że po przeskoku dokładamy drugą rękę. Wygląda on następująco. No to tyle.
Kolejnym trikiem, jak wam przedstawię, będzie tak zwany monkey, czy też monkey vault, czyli z angielskiego małpi schron. Polega on na przerzuceniu nóg pomiędzy rękami, a wygląda on następująco. Jak widzicie, swoją nazwę wziął od tego, jak człowiek wygląda przy wykonywaniu jego, jak małpa. Przynajmniej tak skojarzyło się pewnemu Francuzowi. Monkey jest tak naprawdę najbardziej podstawowym trikiem w parkourze, który może być wykorzystywany wszędzie. Widzieliście go pewnie niejednokrotnie na moich materiałach, więc nie będę go teraz pokazywał. Trikiem, jaki wam pokażę, będzie roll, czyli z polskiego na polski będzie przewrót. To jest trik, bez którego umiejętności nie radzę wam w ogóle zaczynać przygody z parkourem, gdyż on jest naprawdę przydatny, gdyż według speców, powiedzmy filipińskich naukowców, no, są powiedzenia, że bez rola, bez żadnego skoku to jest około 2,5 metra, a z rolem jest to aż 8,5 metra, więc różnica jest on bardzo przydatny. No po prostu jest to przewrót, tyle że nie przez głowę, jak gimnastyczny, nie przez kark, tylko przez bark. A wygląda on następująco. Pozwala on nam przekierować siłę, jaka zostanie przy uderzeniu w ziemię, jak zostanie wykonywana przy skoku. Nie na nogi, gdzie możecie sobie na przykład połamać sobie wasze piękne czy nogi, tylko na całe ciało, na plecy, na bark, gdzie no chyba wolelibyście, żeby bolał was bark, a nie mieliście złamane nogi. Będzie wall run, czyli też bardzo użyteczny trik w parkourze, który polega po prostu na biegnięciu na ścianie, podciągnięciu się i biegnięciu dalej. To jest bardzo podstawowy trik, który się przydaje w wielu sytuacjach, a wygląda następująco. Jest niejednokrotnie wykorzystany przez każdego. Amatora, profesjonalistę, przez każdego.